Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Izabela Pedersen, jestem coachem i mentorem mentalnym, który zajmuje się związkami toksycznymi. Dzisiejszy temat to oznaki, że narcyz próbuje Cię przyciągnąć z powrotem do swojego życia i jak nie dać się w to wciągnąć. Pierwsze. Próba kontaktu pod pozorem przyjacielskich intencji. Narcyz, chcąc na nowo wejść w Twoje życie, często używa niewinnych pretekstów do kontaktu. Może próbować nawiązać z Tobą na przykład rozmowę, udając, że chce pozostać w przyjacielskich relacjach, albo pyta o Twoje sprawy z taką pozorną troską. Takie podejście ma na celu złamanie Twojej czujności i sprawienie, byś pomyślała, pomyślał, bo to jest bez różnicy, czy mówimy o mężczyźnie, czy kobiecie, że jego intencje, będę mówiła w formie męskiej, bo tak mi jest po prostu wygodniej, że jego intencje są szczere. Typowe przykłady to na przykład wiadomości o treści. Hej, mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku, zależy mi, żebyśmy zachowali kontakt, chociaż jako przyjaciele, albo nie, pamiętaj, że zawsze byłaś, czy tam byłeś dla mnie wsparciem, yy, albo w ogóle cisza przez trzy dni, albo przez dwa tygodnie i nagle takie hej, co słychać? Jak reagować? Utrzymuj dystans i bądź ostrożna wobec takich wiadomości. Ja doradzam zero reakcji. Odpowiadać tylko, jeżeli macie dzieci i to ich dotyczy. Ale jeżeli nie, nie ma dzieci, a ty musisz, bo się udusisz, bo też i tak się zdarza, to jak już zdecydujesz się odpowiedzieć, bądź konkretna. Unikaj zagłębiania się w emocjonalne tematy. Krótko i na temat. Tyle. Drugie. Nagłe przeprosiny i obietnice zmiany. Narcyzi, narcyzi często sięgają po przeprosiny i obietnice zmiany jako technikę właśnie przyciągnięcia Cię z powrotem. Mogą twierdzić, że przeszli przez głęboką przemianę, takie hokus pokus nagle. Nauczyli się czegoś lub w końcu zdali sobie sprawę, jakie błędy popełnili. Tego typu przeprosiny i spowiedzi mogą brzmieć bardzo przekonująco, zwłaszcza że często towarzyszy im emocjonalna narracja, czyli tak zwane krokodyle łzy, a i nawet zapewnienia o rozpoczęciu terapii. Pamiętaj jednak, że w przypadku narcyza jest to część manipulacyjna, nic więcej. Jak reagować? Zadaj sobie pytanie, czy jego przeprosiny są autentyczne i czy rzeczywiście zmienił, zmieniła swoje zachowanie. Najlepiej nie odpowiadaj od razu, daj sobie czas, zastanów się, czy ten powrót przyniósłby Ci realne korzyści i czy warto narażać siebie na powrót do tego układu. Moja rada. Pamiętaj, że powrót do zdrowych relacji wymaga długoterminowej pracy nad sobą, a nie nagłych zapewnień.
Następna oznaka, trzecia. Wspomnienia z przeszłości. To, kola, to kolejna częsta taktyka, czyli odwoływanie się do wspomnień, które mogą wzbudzić w Tobie nostalgię, sentyment i przypomnieć o pozytywnych chwilach. To jest taka, no, fajna broń, nie? Narcyz może wysyłać Ci zdjęcia z wspólnej podróży, link do piosenki, która była ważna, lub przypomnieć o pięknych chwilach, które razem przeżyliście. Wszystko to ma na celu wywołanie w Tobie sentymentu i sprawienie, byś zatęsknił, zatęskniła za tymi chwilami, gdy ta relacja była dobra. I teraz co ode mnie? Przypomnij sobie, że te pozytywne wspomnienia były częścią szerszego, toksycznego układu. Staraj się skupiać na pełnym obrazie relacji, a nie tylko na tych małych, krótkich momentach. Po prostu unikaj odpowiedzi, aby nie dawać mu przestrzeni do dalszej manipulacji. Zakańczaj, tak jak powiedziałam wcześniej, krótko i na temat. No i następna oznaka, czwarta, to chyba najcięższa do zwalczenia w sobie, to wzbudzenie poczucia winy. Kto jak kto, ale narcyz to potrafi, nie? <laughs> Narcyz może wzbudzić w tobie poczucie winy, sugerując, że bardzo potrzebuje twojego wsparcia, zwłaszcza w trudnym okresie życia. Mogą pojawić się <clears throat> komunikaty w stylu: zawsze mogłem na ciebie liczyć, co mam teraz zrobić bez ciebie, albo czuję, że tylko ty mnie rozumiesz. Takie manipulacje bazują na twojej empatii i chęci pomagania, co narcyz wykorzystuje, aby zatrzymać cię, no lub odzyskać. Co jeszcze? Prośba o tak zwaną ostatnią rozmowę. Taką, wiesz, dla spokoju ducha, nie? Albo o zamknięciu wszystkich waszych spraw. No i tu jest haczyk, bo w rzeczywistości taka rozmowa ma być próbą zbliżenia i zmiękczenia twojego stanowiska, a nie żadnym zakończeniem spraw. Może twierdzić, że jest zagubiony bez ciebie, że życie straciło sens, że nie potrafi sobie poradzić, a tylko ty potrafisz go lub ją zrozumieć. Mogą wręcz sugerować, że ich obecny stan psychiczny jest twoją odpowiedzialnością. No i też takie przypadkowe spotkania i demonstracyjne cierpienie. Często mówicie mi, tyle razy go czy ją tam widzę gdzieś przypadkowo w sklepie czy na ulicy, a to jest niemożliwe, żeby wiedział, gdzie ja w tym momencie byłam, co robiłam. Mhm, jasne. Narcyz poluje na ciebie, żeby spotkać cię przypadkowo. Spotyka cię w miejscach, gdzie zazwyczaj przebywasz, pokazując przy tym, jak bardzo cierpi. Może to być taki, wiesz, smutny wyraz twarzy, łzy czy ciężkie westchnienia, abyś poczuła się winna za jego ból.
Co jeszcze robi? Przesadne opisywanie własnego cierpienia. Narcyz często wyolbrzymia, wyolbrzymia swoje cierpienie, mówiąc, jak bardzo ich zraniłeś lub jak trudno im teraz żyć. Mogą opowiadać o bezsenności, depresji lub innych problemach zdrowotnych, próbując wzbudzić w tobie współczucie i przekonać się, że tylko ty możesz im pomóc. Stwarzanie sytuacji kryzysowych. Narcyz może nagle przeżywać kryzys, prawdziwy lub wymyślony. Stawiam na to drugie. I mówić, że właśnie teraz potrzebuje Twojego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek, licząc na to, że empatia lub poczucie obowiązku zmusi Cię do powrotu. Widzisz tą manipulację? Zrozum, że to jest próba manipulacji Twoimi emocjami. Narcyz doskonale dobrze wie, że jako osoba empatyczna możesz poczuć się zobowiązany do, do pomocy. Pamiętaj, że nie musisz brać na siebie odpowiedzialności za jego problemy. Jej. Nie bój się odmówić i stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zdrowy egoizm zawsze jest zdrowy. Nawet jeśli wymaga to odejścia od poczucia winy, którego narcyz próbuje wzbudzić w tobie. Znajome? Czy jeszcze wierzysz i masz wyrzuty sumienia? Czy naprawdę wierzysz, że on tak chce tego powrotu do ciebie bez manipulacji i naprawdę tak się zmienił? Daj znać w komentarzu, czy wszystko to, o czym teraz mówiłam, jest Ci znajome. Może to przeżyłaś, przeżyłeś, może jesteś w tym. Daj znać. Pozdrawiam Was serdecznie.